Twórczość ma jedynym, co mnie przy życiu trzyma. Powodem jest, muszę to jednak zaprezentować jakoś chyba. Bez niej będę się czuł pewnie jak bez wody ryba. Od niecka od niej odłączony, czuję, jakbym dogorywał. Życie swoje raczej kończył, niż je nareszcie rozpoczynał. Tak jak gdyby przed startem ogłoszony był finał. Patrząc na moje dotychczasowe wybory, jestem oszołomiony. Nie rozumiem, jak do ich wyboru byłem zdolny. Percepcję rzeczywistości opartą na braku przykładu miałem. Nic więc nie chciałem i tyle z siebie jadałem. Dawali to brałem, czym jest jednak to, co otrzymałem? Najczęściej nie przykładem dobroci, rzadko też miłości. A teraz to mój problem, a że jestem już dorosły, sam muszę znaleźć, znaleźć wyjście z tych sytuacji niezbyt prostych. Przecież to normalne, każdy ma na powierzchni siebie ranę. Ty masz więc swoją, więc nie wymyślaj. Więc cicho płakałem. Miłości nie widziałem, też zdawało mi się, że jej nie doświadczyłem. Żyłem więc ciągle powtarzającym się wciąż rymem i rytmem. To jest właśnie mej twórczości ślad, nim w nicości zamilknę.